O. Pięć świateł zapalonych. Gasną i startujemy. Pierwszy raz nam kierowcy wystartowali, mam wrażenie, identycznie z światłami. Yy, no ja już widzę niebieską flagę <laughs> wywieszaną, ale to nic dziwnego. Częsty błąd. Tam jakiś kierowca pojechał Hasa dość szeroko. Prosto pojechał kierowca Williamsa, samochód bezpieczeństwa, nowy rok z wypadkiem. Połowa stawki tak naprawdę pojechała prosto w pierwszym zakręcie. Karneusz z karą. Nie wiem, co się wydarzyło tutaj na starcie, poza tym, że większość kierowców stała się duchami przez ten bug, w którym na starcie już pokazuje się drugie okrążenie. Mortowski wyprzedził Kubę. To chyba z tego, co widzimy. Karneusz jest już trzeci.
Tak.
Krzyżuje mu dość mocno plany.
To prawda. No tutaj teraz po tym restarcie...
I Kuba już prawie wyprzedzony przez Karneusza. Karneusz na jego plecach. Ja myślę, że tutaj straci pozycję Kuba po tym restarcie.
No tutaj Karneusz już zabrał się za tego kierowcę.
Karneusz nie odpuszcza.
Prawie jest z przodu, to jeszcze wciska się Kuba.
Jest minimalny kontakt, ale jest przed Kubą. Kuba trochę stracił, wyprzedza go jeszcze Kunak. Obrócony jakiś kierowca Racing yy, Alfa Romeo, Badorlik.
A za nimi bardzo blisko Minik. Kuba wycofuje się!
Kuba, właśnie słyszałem jakiś taki dźwięk z tyłu uderzenia w bandę i zastanawiałem się, czy się nie przesłyszałem, czy gra mi coś nie...
Kuba uderzył.
Ale w bardzo dziwnym miejscu. Zobacz, że kompletnie tak jakby pojechał specjalnie w tą bandę.
Możliwe, że zapała go tam też tarka. Tutaj teraz próbuję od zewnętrznej strony. Zobaczymy, wjeżdżają razem w zakręt, jeden obok drugiego, zostawiają sobie miejsce obaj kierowcy, także bardzo ładna, czysta jazda.
Ale tutaj może być już ciężko zostawienie miejsca, mam wrażenie. Jest kontakt, Eryk, właśnie tutaj trzeba dojść troszeczkę do wewnętrznej w tym zakręcie i tak właśnie myślałem, że Eryk może uderzyć w Matiego albo Mati w Eryka, gdyby to Mati był troszeczkę bardziej z przodu.
Kot!
E, w każdym razie Nowy Rok tutaj troszeczkę traci, ale nie wiem, czy to nie jest podyktowane tym, że właśnie brakuje mu lewej lotki, więc Bortowski będzie walczył razem z botem Andrzejem i w tej chwili wychyla się od zewnętrznej strony.
Nowy rok dość szeroko.
Tutaj bot Andrzej przyciska go do lewej strony, ale zostawia odpowiednio dużo miejsca i kierowca Williamsa znajduje się już przed kierowcą, ale nie, bot Andrzej tutaj dive bomb.
Na spokojnie raczej. Oj, błąd Andrzej tutaj za bardzo chciał, mam wrażenie. Kara trzysekundowa zasłużona.
Zobaczymy, czy Minikowi uda się odegrać teraz na kierowcy Haasa. Są na prostej startowej, Minik zbliża się pomału, będzie bardzo blisko na koniec tej prostej.
Oj, Minik wyprzedzi Hejkiego. Chociaż Hejki, Hejki koło w koło, Hejki się broni, domyka Minika.
No jadą w bok, się broni.
Obronił się w pięknym stylu. To jest coś na styl tego, co chciał zrobić. E, okrążenie wcześniej nam...
Bot Andrzej.
E, tak, bo to Andrzej. Wystartował Karneusz. Na nim Kunan, Kapiatyn, Bot Andrzej, Badorlik, Minik. Badorlik i Minik chyba będą atakować bota Andrzeja. Badorlik yy, rezygnuje, bot Andrzej!
Minik się wciska. Minik się wciska tutaj po...
Ale jeszcze Minik się wciska, Minik z karą, Minik ryzykował. Yy, stracił, otrzymał karę, ale coś tam się stało z Badorlikiem.
Dokładnie, Badolika bardzo mocno zarzuciło tutaj i musiał się ratować, bo Andrzej teraz oddaje pozycję, a Minik zyska w ogóle na tym.
Zarzuciło, ale... Tak, ale wrócił tam jeszcze właśnie.
To jeszcze Badolik...
Zobaczmy, czy bot Andrzej, nie, bot Andrzej tym razem odpuszcza, ale na tyle mocno, że Hejki yy, przestrzela ten zakręt. No, bot Andrzej dość mocno tam przyhamował. Jeszcze będzie chyba, oj, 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 bardzo blisko kontaktu między Kubą yy, a Hejkim. Kuba już wyprzedza również bota Andrzeja. Dzieje się nam po tym restarcie dość szeroko. Hejki yy, będzie tam jeszcze próbował Inquizę. Yy, Hejki koło w koło z botem Andrzejem. Yy, będzie chyba... Tak, jest Hejki przed botem Andrzejem. Poszła tam lotka Inquizę.
Team traci całe przednie skrzydło. Także zaraz możemy wy-, oglądać jakiś manewr wyprzedzania.
Oby tutaj...
Minik w ogóle pozbiera się bardzo dobrze.
Oj, Hejki!
Hejki się wycofuje!
Hejki na Ascari kończy swoją przygodę w tym samym miejscu co Kubas. Kompletnie obrócony.
Dokładnie tak.
I wykorzystuje to nowy rok, który wyprzedza Hektekera na żółtej fladze. Jest kontakt, samochód bezpieczeństwa. Nie wiem, co tu się stało. Ale cofnęło mi nowego rok, yy, kierowcę nowy rok. Nie wiem, czy to się odmienia nowego roka, czy nowego roku. Yy, jak słowo rok. No nieważne. Hekteker z uszkodzonym skrzydłem, bo uderzył centralnie w tył nowego kierowcy Renault. Yy, bot, bot Andrzej nie wyprze-, bot Andrzej uderza samochód bezpieczeństwa.
Znaczy, ja myślę, że po prostu chciał odegrać. Tak, mamy samochód bezpieczeństwa na torze.
Tak, ale bot Andrzej zatrzymał się za samochodem bezpieczeństwa. Myślał, że nie może się oddublować i uderzył w samochód bezpieczeństwa. Wyprzedził samochód bezpieczeństwa Przemek i Nowy Rok.
Restartuje Karneusz Kuba! Nie dogrzał odpowiednio opon i on sam wyklucza się z jakiejkolwiek walki.
Chciał.
Jest już czternasty. No jaki los potrafi być przewrotny. Inquize wykluczenie z sesji za ignorowanie kary przejazdu przez aleję serwisową. Zwolnił nam tutaj na prostej bardzo niebezpiecznie jego bot. Już tutaj Minik próbuje atakować Kapiatyna.
Mortowski.
Nowy rok, trzysekundowa kara, Mortowski dyskwalifikacja. Co się tutaj podziało? Inquize z Mortowskim na sam koniec spadają.
Właśnie ci dwaj kierowcy zignorowali karę przejazdu przez aleję serwisową, dlatego już nie jadą w tym wyścigu.
Minik, dive bomb na Kapiatynie jest przed nim.
Jedzie naprawdę bardzo, bardzo ostrożnie.
Ale zobaczmy jak ktoś... Zobaczmy, że tu czterech kierowców tak naprawdę, bo Bad Orlik atakuje Minika.
I udaje mu się to.
Minik.
Chociaż nie, Minik za szybko zahamował, Minik przeleciał obok niego i teraz
Oj, Badorlik, kontakt! Minik wypycha Badorlika i też wypada! Cóż za dramat tych kierowców na ostatnich metrach.
dramat.
Kapiatyn zwycięzcą, Kunak drugi, Karneusz trzeci, czwarty Mati, Badorlik z Minikiem. <laughs> Siódmy Badorlik, ósmy Badorlik, siódmy Minik.
Co tutaj się wydarzyło?
No i,
Dobrze, to już przechodząc do podsumowania, to tak, Kapiat, no, jako jedyny chyba bez kar w tym wyścigu, zwycięzca tego, e, jakże myślę, że też ekscytującego wyścigu o Grand Prix Lombardii. E, Kunach następnie, druga pozycja, jedna kara trzysekundowa, też myślę, że bardzo dobry wyścig, tutaj pole startowe piąte, więc też przebił się troszeczkę do przodu, następnie Karneusz, no tutaj dziewięć w sumie sekund kar, także myślałem, że on tam miał tylko jedną karę trzysekundową, okazuje się, że jednak było ich więcej, także dlatego tutaj Kapiat też tak bardzo nie cisnął. Następnie Przemek, który zyskał bardzo dużo na tym, że e, dwaj kierowcy, właśnie Minik i Badorlik, wypadli na dosłownie ostatnim zakręcie e, na, na parabolice. Następnie Matimk, Nowy Rok, Minik, Badorlik, Bot Andrzej, Michałka. No i potem już zaczynamy z kierowcami, którzy nie ukończyli tego wyścigu. Jest ich aż dziesięciu. Hekteker, Kuba S R, Hejki, Eryk, Kubas, Nextus, Truzikal, Tequila, Mortowski, Inkiza. O matko.
i to cała dwudziestka.